Siemano Dolaro, z tej strony Maciek Zeus i, i witam was na, w, w kolejnym filmie na moim kanale, jak widzicie, jak zwykle w Blitz Royale. No i, no i jak widzicie, no trochę mi szwankuje laptop, ale to nie za bardzo nic. No i oczywiście jak zwykle proszę was o łapę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby was nic nie omijało, żebyście byli na bieżąco z kolejnymi filmami. No i co? Ruszamy do gierki. Oczywiście rozsiądźcie się wygodnie, zróbcie coś do, sobie do jedzenia albo do picia i bawcie się dobrze. O, no, no, no. No i to mi się podoba. A, zaraz, bo to jest dar, no tak. O, idealnie. Y, uuu, no dziękuję, dziękuję. Dobra, wypadałoby jakiś zrzut sobie zajumać. Ty, coś mi tu śmie... Coś mi tu... Fu, co mi tu tak śmierdzi? Dobra, jestem gotowy. Dobra, wezmę to sobie. Dobra, a teraz zwiewam. A, no tak. Oho. Dzień dobry. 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 Dobra, dosyć tego. O cię, kurde. Ty, dobra, dawaj mi to. Eee. Dobra. No to co? Lecimy. Tylko najpierw ustalmy, gdzie jest jakiś zrzut. O, niedaleko nawet. Wow. Jak mi zlago. No, dzień dobry. O, pff. Oj, chyba gość miał mało hapsów. Ej, czekaj, mogę tego użyć, no oczywiście. Ty co? Minigun? Ej, to ja go poproszę. W takim razie minigun. Minigun Brutusa. Ej, ja go poproszę. Ale że akurat w takim momencie naprawdę. Dobra, dawaj mi, co tam masz. Ej. O kurde, ej, dajcie za to suba, co ja dostałem. Ej, wy to widzicie, co ja mam za E Q? Same karabiny, X D normalnie. <laughs> Ja pitole, co jest, kurde? <laughs> Ale jazda normalnie. No same karabiny i S M ki, no ja pitole, co za... Co za zrzącenie losu, czy jak to tam się mówi. O, no, no, no. O, dobra. Trzeba zwiewać. Ale kurde, minigun? Miniguna dostałem? No po prostu jestem ustaw... O! No i mamy. Kolejny zrzut. Ale kurde. Minigun Brutusa. E, jeszcze ta, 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 tyle że fioletowa. Eseng, kolej... Eseng, karabin, no i Jack Jack. Nie, no jesteśmy ustawieni. I to jak? E, uuu. Dobra, biorę. Albo dobra, w sumie mogę to wziąć. Jeszcze lamę? Ludzie, jestem ustawiony. Jestem po prostu ustawiony. Nie, dobra, za późno już. Ojej, a co to jest? A, jakieś coś beznadziejnego. Ile osób zostało? Tylko dwie osoby? Ja dobrze rozumiem? Ja to, ja dotrwałem do tego meczu? Ty no co wy gadacie? O, ej! Skąd? Gościu! Jest! Oj, dajcie za to łapę w górę. E, ty, czegoś miał. Dajcie za to łapę w górę. I subika, obowiązkowo. Oh yeah, oh yeah. No to co? To na tyle. Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Hej!